Tak, no dobrze, no to fajnie. Tak, mamy materiały. Materiały nasze są drukowane jednostronnie, są oczywiście wasze. Możecie je sobie, szanowni państwo, podpisać, żeby było wiadomo, że są wasze, bo później może być jakaś roszada. Na przykład napisać moje i już będzie wiadomo, że nasze. Mamy druk jednostronny. Zawsze jedna kartka jest drukowana, a druga nie, więc można sobie robić notatki. Mamy czym pisać, bo tutaj zaopatrzyłem nas w długopisy, więc mam nadzieję, że piszą i że wszystko będzie dobrze. W razie czego dam drugi i trzeci, jak trzeba będzie, bo mam i mam i mam, nawet kolorowe.
Mamy swoje też.
Jakby ktoś chciał, to i czerwone, mogę dać i czarne. Dobrze. I mamy otwarte głowy, żeby sobie wszystko, co tutaj w tej naszej pracy się dzieje, robić łatwiej później po tych naszych warsztatach, jakoś sobie to usystematyzować. No i teraz jak się do siebie zwracać na początek? Zróbcie sobie, szanowni państwo, z tych białych kartek użytek, bardzo proszę. Mamy możliwość zrobić sobie wizytówki. Ja zrobiłem to tak, że wziąłem po prostu kartkę A4, złożyłem na pół i na pół. I ona później stoi bardzo ładnie. Na pół i na pół. Ja już swoją wizytówkę mam. Tak, że do mnie bardzo proszę, zwracajcie się w taki sposób. O, jak widać, czyli po imieniu ze mną. Ale jak wy ze sobą, jak ja mam mówić do was, to już zależy od was. I bardzo proszę pisakami, tutaj są pisaki w kubeczku. Napiszcie wielkie litery pisakami, wersja dla niedowidzących, czyli dla mnie. Jak mam do was mówić i wy do siebie. Może być też ksywka, pseudo, nie musi być zaraz jakaś forma oficjalna, ale jeśli chcecie, żeby była to forma proszę pana, pani, to P literka i dalej już. Albo SP to będę mówił tylko proszę pani. Albo imię, tak jak chcecie, tak jak się do siebie zwracacie, żeby wam było wygodnie. Kolorów jest trochę, można wybrać. I postawcie to tak, o, jak teraz mam może, o, właśnie. Tu mamy tak, Matras już jest, Edyta już jest.
Martas, Martas. Mamy dwie Marty, więc...
Martas, dobrze. Jest Martas, mamy Edytę.
A to S.
Sławek, jak ja chcesz, żebym mówił?
Kurczę, no właśnie nie wiem.
Duże litery, żeby było widać z daleka, prawda?
Tak jak po pracy, czy tak normalnie?
Julita. Dobrze.
Nie tak, wypisane.
Sławek i Marta.
Słabo widać. Słucham?
Po pracy to misiaczek.
Misiaczek.
No, jak będziecie chcieli zmienić, moi drodzy, bo ja rozumiem, że jesteśmy na ty. Jak będziecie chcieli zmienić to, to zawsze ma kartka kilka miejsc.
Misiaczek.
Odwrócicie i już na przykład zrobisz nam się misiaczkiem, jak stwierdzisz, że warto.
No jutro, jutro.
Po 8 godzinach.
Dokładnie. Zamkniemy drzwi.
Może być od teraz, ale nie wiem.
Bardzo się cieszę, że z wami jestem. Miło mi, rekomendował mnie szef tutaj, żeby być. Był na wcześniejszych szkoleniach, spodobały mu się.
O ja cię.
No to niech i tak będzie, że i wam się spodobały, tak? Taka moja wola. Zobaczymy, Postaram się, żeby wam było, tak jak powiedziałem, po pracy łatwiej, żebyście pracowali skuteczniej, żeby wam było przyjemniej, tak? Bo to jest główny cel, tak? Obowiązków mamy i tak po uszy, więc nie będziemy tu mówili o nakazach i obowiązkach, tylko o to chodzi, żeby nam tutaj się pracowało wygodniej. Obsługa klienta jako takiego jest czasem trudna, bo robią klienci inne rzeczy niż koniecznie byśmy chcieli. Czasem robią to z dobrej woli, a nawet na ogół pewnie. No ale jak to wiadomo, różnie bywa. No zobaczmy na wizytówki nasze. Widzicie? Na przykład Julita zrobiła nam wizytówkę, bardzo dobrze zrobiła, ale inną niż na przykład sugerowałem, prawda? Tak się dzieje z klientami też?
O tak.
No tak. Czy to był obowiązek? Nie. Chodziło tylko o to, żeby ta wizytówka dobrze stała. I po prostu dzięki temu, prawda? Ale no popatrzcie, tak to w życiu jest. No, klient zrobił po swojemu i mówi, no co, źle? No i weź mi powiedz, że no właśnie, jest okej.
To my tak robimy klientowi po swojemu.
I niech tak zostanie. No pewnie.
Nie mówimy, czy coś źle?
Tak, tak. I my w pracy też tak czasem działamy, prawda? I tutaj będę prosił o to, żeby wyszło dobrze dla nas, a skutecznie, więc niekoniecznie akurat wizytówka musiała być taka. A to jest, każdy sobie ustawia ją tak jak chce. Nawet kiedyś widziałem, jak ktoś piramidę zbudował, miał doświadczenie chyba w tych papierowych różnych konstrukcjach i piramidę nam zbudował uczestnik. Ciach, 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 postawił, mówi proszę bardzo. No, może. Okej, mamy tak, trzy wątki, bo to jest tak, ogólnie obsługa klienta, ale będziemy też mówili o typach klientów i trudnych klientów. Jak sobie z różnymi typami radzić, niezależnie od swojego, bo my też jakimś typem jesteśmy, tak? I o psychologii. Pracujemy w zasadzie takiej, że właśnie całe dni poświęcamy na nasze zajęcia. Będziemy sobie tutaj wypisywali za chwileczkę przerwy, żeby można było spokojnie wtedy wyjść i popracować, jeśli ktoś potrzebuje albo odpocząć. Najpierw spójrzmy na cele. Kim jest klient, jakie jest jego znaczenie dla firmy? Niby oczywista sprawa, ale o tym też sobie powiemy. Jak unikać błędów, jakie są złote zasady rozmowy z tym, który do nas ma jakiś interes, albo my do niego czasem, prawda? Najprostsze jest najtrudniejsze, czyli złowrogie przyzwyczajenia, które mamy, których nabyliśmy, czasem przez obserwację kolegów, czasem sami doszliśmy do wniosku, że tak trzeba, czasem szef nam coś tam kiedyś powiedział, szefa dawno nie ma, a robota idzie po staremu. Tak to bywa. Chcę powiedzieć wam o tym a propos szynki. Pytała się córka, młoda dziewczyna mamy, też jeszcze młodej kobiety, dlaczego obcina brzegi szynki? No, pekluje ją tam odpowiednio w tym sznureczku, wszystko robi, a na końcu obcina i wkłada do naczynia i gotuje. No to dlaczego tak jest? Tak, mamo, to dlaczego tak robisz, że ten garnek spokojnie by to przecież przyjął, a co się dzieje? No nie wiem, nie wiem, moja mama tak robiła, no to chodźmy do babci. Idą do babci, staruszki, i babcia mówi, dlaczego tak, ja obcinam? Nie wiem, moja mama tak zawsze robiła. No ale babcia jeszcze, czyli prababcia dla tej wnuczki żyje. Zapytali starowinki, a ona mówi, no garnek był mały, to się nie mieściło, to musiałem obcinać.
I okazuje się, moi drodzy, że czasem kolejne pokolenie obcinają, bo myślą, że to jest taka procedura, że ta szynka, nie wiem, będzie lepsza, soki tam puści czy coś. A się okazuje, że po prostu tam był mały garnek w domu. No to jak zrobiła, tak zrobiła, wkładała, nie mieściło się, musiała obcinać. A tutaj teraz garnki mamy jakie chcemy, po 9 litrów nawet. I nie ma takiego świniaczka, żeby się ta szynka nie zmieściła, prawda? No i co? I czasem tak jest z tymi przyzwyczajeniami. Nawet nie wiemy dlaczego. Zawsze tak było. Jak pracować lepiej, w jaki sposób tą naszą naturę troszkę zmodyfikować na nową naturę, która może dla nas będzie bardziej skuteczna, bo czasem się borykamy z tymi klientami. Lepsza komunikacja z klientem i odpowiedź na pytanie, jak rozwijać obsługę klienta, budować relacje, czyli coś zupełnie innego niż czysta sprawność, która wydawałoby się, że jest przypisana do stanowiska, tak? Załatwić rzeczy na czas, załatwić rzeczy precyzyjnie, już, no czego jeszcze, prawda? Wydawałoby się. Okej, to zobaczmy dalej, jaką mamy agendę. No właśnie, zaczynamy o 8, to ja to wpiszę. Skoro o 8 zaczynamy, to znaczy, że już zaczęliśmy. Jutro też?
Myślę, że tak.
Dobrze, czyli 2 dni 8.
8:15.
Obiad, o której byście chcieli obiad?
Ja jutro ósma.
Także od 12 do 12:30, jak nie
Ja bym wstawał.
Dobrze.
dalej, to taką przerwę obiadową byśmy zrobili.
Dobrze, zrobimy sobie w tym czasie do 30, ok. Obiad tutaj. No więc zaczynamy o 8, kończymy o 16. To pierwsza przerwa przydałaby się, żeby była gdzieś około 10, prawda?
Tak.
10. Zrobimy sobie przerwę o 10, a jak 12:30, 13:30, 14:30?
To około 14 kolejną.
Może być?
Tak?
14, 14:30, dobrze?
Może być, może być.
Dobrze.
Dobrze, tutaj wpiszemy sobie tą przerwę około 14 i to będzie powiedzmy 15 minut, tak? 00 mniej więcej, bo to też od naszej kondycji będzie wszystko zależało.
Nadrobimy, nadrobimy, to będzie więcej czasu na przerwę.
Tak. Jak chcecie mieć 20 minut tych przerw, to powiedzcie, na przykład będzie 10, 10:20, chcecie?
Tak.
Dobrze, do 10:20 będzie pierwsza przerwa, a druga będzie do 20 po, tak?
Tak.
O, może być? Czy nam to starczy? To jest 40 minut.
Zobaczymy, co się będzie działo w trakcie dnia.
No dobrze, dobrze.
Jak będą pilne telefony, to...
No i ten obiad starczy nam pół godziny?
Tak.
No to dobrze. Okej, no to fajnie, to już wiemy wszystko. Można w razie czego odpisywać, jakby ktoś tam potrzebował, prawda? Czy jakaś głowa się nam tu pojawi, słuchaj, bo no to już wtedy 10 na 10, na 12, na 14, prawda?
Będą nas na pewno szukać.
12 będzie po środku. Dobrze, no i to jest nasza agenda rozpisana. Jakie mamy zasady? Wiemy, jak się do siebie zwracamy. Jeśli chodzi o telefony, to, moi drodzy, je wyciszamy i patrzymy, żeby nie buczały. Bo nam to nic tutaj w tym naszym... O, bardzo ładnie, wyciszone. Tak, żebyśmy mieli na pewno ciche te telefony i też gorąco proszę, żebyśmy mieli je odwrócone. Bo tak to co chwilę ktoś będzie dzwonił, a my jesteśmy ani tu, ani tam. No bo za mało czasu, żeby odebrać i porozmawiać.
Można wynieść.
Najlepiej. Można wynieść,
Niech będzie.
Pomogę sobie zabrać.
można postawić tam na stoliku, albo chociaż tak zrobić jak Sławek, czyli szkło do dołu.
I to nam daje, moi drodzy, już to, że mamy, może i myślimy, co tam się kto dobija, ale nie widzimy, że się dobija w czasie rzeczywistym. A jak będziemy to widzieli, to już jest po wszystkim, bo nie wiadomo, czy przerwę robić, czy kontynuować, bo ten wyszedł, tamtej nie ma i tak, i tak. A wiadomo, że wszystko nam uleci, a bardziej lepiej skondensować, zrobić przerwę wszystkim, tak? I wtedy sobie załatwmy te tematy, prawda? A jeśli chodzi o klientów, to ciekawostka. Jak myślicie, czy klient się cieszy? Mam na myśli dwa stany. Normalne lub cieszę się, gdy odbierasz telefon.
Cieszę się.
Kiedy on do nas dzwoni?
On do nas dzwoni normalnie. Po prostu dzwoni, no mówisz halo, słucham, prawda? I odbierasz telefon. Jaki to jest stan ducha u klienta? Normalne, o, odebrali. Czy jak fajnie, że odebrali.
Powinno być normalne.
Jest to pierwszy telefon, nie to, że się dobija, po prostu dzwoni. Dzwoni, czeka na połączenie. Odebrałem.
No, też uważam, że normalny.
Pewnie, że tak. Pewnie, że tak. Naturalne, no czegoś tu się cieszyć, no po prostu telefon ktoś odebrał. A jaka będzie reakcja klienta? Patrzymy też przez pryzmat własnych reakcji, prawda? Żeby ocenić to, jak on się zachowuje, to najpierw a ja jak? Wyobraźcie sobie, że nie odebrał ktoś telefonu. Oddzwania. Mówi, dzień dobry, panie Janku, a dzień dobry, dzwonił pan do mnie, odzwaniam, jestem. Jaki jest wtedy stan ducha? Norma czy się cieszę?
Cieszę się.
No właśnie. Mało tego, ludzie wręcz potrafią, i to nawet ci nie mili, tacy na co dzień, wiecie, wymagający, podziękować. Och, jak dobrze, że pan dzwoni, dziękuję ślicznie. Oczywiście jak sprawa się rypła, to mówi, a nie, to już nieważne, zamówiłem u konkurencji, prawda? Trudno, to się też i zdarza. Ale rzadko na szczęście. W większości przypadków odczuwamy wielką radość. Wow, jak miło, jaki miły człowiek, człowiek jaki sympatyczny, pamiętał, jaki ma fajny zwyczaj, bo wiecie, firma firmą i jej zasady.
Że o mnie pamiętał.
Jej strona internetowa, jej kultura, tak? Piękne foldery, które wydajemy. A z drugiej strony, jak się ona zachowuje, czy on? A, widzę, że zacny jest. Było kilka telefonów, teraz już jest dostępny, odzwania kolejno na wszystkie i nie trzeba się nagrywać. Dzisiaj mało kto zresztą się nagrywa, bo mało kto lubi odsłuchiwać. Nagrywanie się jak SMS, trochę umarł. Już ludzie nie wysyłają SMS-ów tych pijanych na Nowy Rok, czy tych takich innych choinkowo-karpiowych na Boże Narodzenie. Coraz rzadziej się to robi, bo to takie stało się już mało atrakcyjne. Technologia znana nam od 20 lat, ta SMS-owa, więc to już mało kogo kręci. No tak samo jest, moi drodzy, z tym nagrywaniem. Coraz mniej ludzi się nagrywa. Nie mówię, żeby się nie nagrywać, ale ludzie nie chcą słuchać. Bo to jest tak, dostałeś SMS-a. Ktoś do ciebie dzwonił i nagrał ci wiadomość. Jeśli żeby ją odsłuchać, zadzwoń pod numer, prawda? Jakiś tam darmowy. No to dzwonisz, marnujesz czas, odsłuchujesz, a ten ktoś mówi proszę o kontakt na przykład, prawda? W większości przypadków ludzie odzwaniają, kiedy ktoś dzwonił, po prostu. No mam nieodebrany telefon, jak nie mam wkomponowanego klienta w książkę, no to jest to jakiś numer, no to dzwonię, prawda? No cóż, ja...
Się można namierzyć, nie wiem, oszukać, okraść.
Oczywiście. Chciałbym nas może nie tyle uspokoić, co uczulić, że nasze telefony najprawdopodobniej, ja bym powiedział nawet nie tyle, że najprawdopodobniej, co zapewne, Są cały czas podsłuchiwane, z tym, że nie przez ludzi, tylko przez roboty, które wysłuchują naszych rozmów, choćby teraz. Nasze laptopy są podsłuchiwane i oglądane. Kamery w telefonach mogą być uruchamiane cały czas i to niezależnie od tego, czy tam się ta lampka gdzieś w tym laptopie zapali, czy w telefonie widzimy. Nie, to się robi łatwo. Mówimy oczywiście o służbach naturalnie, nie o osobach, które są prywatne, czy o biznesie, bo biznes nie będzie tego robił, bo nie ma dostępu, chociaż technologia jest już opanowana. Najprawdopodobniej w tej chwili nasze telefony są podsłuchiwane online cały czas, jeśli są tylko włączone, przez roboty, które po prostu analizują, czy tam nie ma za dużo słów, wiecie jakich, takich, które stanowią potencjalne zagrożenie dla tak zwanego national security, bezpieczeństwa narodowego. Tak, tak, też.
Ale że teraz to w tym momencie?
Oczywiście wystarczy, że jest włączony. Chciałem też powiedzieć, że osoby ze służb specjalnych nigdy nie zabierają telefonu i mają specjalnie takie chronione pomieszczenia, które powodują, że tutaj nie przeniknie żaden sygnał.
Oglądałaś gry publiczne?
Ktoś powie, to są filmy szpiegowskie, co ty naoglądałeś się, prawda, albo coś ty, nie daj Boże, wypił dzisiaj rano. Powiem, że to nie jest już kwestia domysłów, tylko pewności. Tak, nawet możemy obejrzeć sobie bardzo ciekawy film o faktach, chociaż to fabuła Snowden. To jest nazwisko pana, który obecnie jest w Rosji, tak, jest gościem Putina i tam pracował w służbach amerykańskich, chciał służyć, a się okazało, że oni nie służą, tylko wręcz przeciwnie, zagrażają obywatelom.
A to oglądam właśnie parę dni temu.
I po prostu wyciekł, uciekł, sprzedał te dane, nawet ich nie sprzedawał, tylko je po prostu pokazał światu. Tak, pani Merkel podsłuchiwana była, przecież pan Obama powiedział, że jak najbardziej, że to wszyscy są podsłuchiwani, także to nie ma problemu. Nie trzeba dzwonić nigdzie, wystarczy, że ten telefon ma baterię. Służby specjalne nie zabierają telefonów. Dzisiaj, jak wiecie, nie można wyjąć baterii, kiedyś można było. To też ciekawy powód. Dlaczego? Ponieważ, moi drodzy, nawet wyłączony telefon cały czas łączy się z BTS-ami i zużywa baterię. I można go podsłuchiwać, gdy jest wyłączony? Oczywiście, bo ma źródło zasilania. Czyli baterię. Więc i to nie są jakieś tam, ja się specjalnie już tym nie przejmuję, bo skoro tak jest, że Wielki Brat patrzy i słucha, no to niech patrzy, no. Samsung się przyznał, tu też mamy hello, Samsunga stoi sobie. Samsung się przyznał, że podsłuchiwał swoich klientów tam, gdzie telewizory miały mikrofon i można było głosowo zarządzać tym telewizorem dla celów marketingowych, jak twierdził Samsung. No podsłuchiwaliśmy klientów, też słowa klucze, też preferencje, bo chodziło o to, no mamy kamery po domach, tak nawet papież ma zakrytą kamerę w swoim laptopie, a raczej nie powinien mieć, prawda, w Watykanie, no jakiś tam, ale no jednak ktoś mógłby zrobić głupią fotę, jak minę robi na przykład, prawda, i później pokazać to światu na jakiejś okładce, a ta mina może być, jak wiecie, na fotografii człowiek wychodzi czasami beznadziejnie. Nie musi być to mina specjalna, tylko jakaś taka grymas, zmęczenie, tak, i o proszę, papież już można. Także nawet papież. No, ludzie, którzy pracują w różnych tam właśnie służbach, oni się już nawet nie łudzą. Był nawet taki w Galileo program, to jest dla dzieci, gdzie po prostu opowiadane, jak się to robi, tak? Że to jest kwestia bardzo łatwych trików i można ci nawet sprzedać rzeczy, które są twoje, z twojego domu, robić ci zdjęcie i je sprzedać, ludzie się wkurzają. A ty nawet nie wiesz, że wystawiłeś swój własny telewizor, koło którego przychodziłeś mając telefon w ręku.
Tak, to bawili się w ten sposób i mówili, no ile mi dajesz? Parę godzin, dobra jest, i ci powystawiam wszystko, prawda? Ludzie mają do ciebie pretensje. Kupisz rzeczy, dowiemy się o wszystkich twoich kartach, próbuj, próbuj to ukryć. Tak więc to jest taka, moi drodzy, już nasza rzeczywistość. Elektronika na to zezwala. I nie chodzi o gościa, który będzie siedział jak w filmie Rozmowy kontrolowane i podsłuchiwał, bo to jest prehistoria, tylko teraz to robią automaty po prostu i podsłuchują naraz te rozmowy i wychwytują te słowa. Tak więc jedyna możliwa opcja dawno temu, jak były jeszcze telefony z bateriami wyjmowanymi, to wyjęcie baterii, albo nie branie telefonu w miejsca, nie rozmawianie przy własnym telefonie o rzeczach, o których nie chcesz. Zabranie tak, żeby po prostu on tego nie słyszał. Laptopy można zabrać kamerę, ale nie zabierzesz głośników, znaczy mikrofonów, które tutaj są. Przecież ten mój laptop ma mikrofony. Ja już tych nie jestem w stanie w żaden sposób kontrolować, one po prostu tu są i koniec. Tak, no to tak tyle, żeby nas może nie tyle postraszyć, co uwrażliwić. No i właśnie ten Snowden bardzo ładnie to pokazuje. Nawet pokazywano pewnego redaktora w polskiej telewizji, to pokazywano, który rozmawiał ze swoim kolegą od IT i mówi, słuchaj, te nagrywania, czy to jest? On mówi, tak, jedna i druga kamera, dlatego też w telefonach, prawda, są dwie, żebyś nie miał jak położyć telefonu, bo zawsze cię będzie widać. I on mówi, ty, ale jak to, naprawdę? I rozmawiał z nim z innego telefonu i odłożył przełożył ten telefon. A ten facet na tej linii już go podsłuchiwał i oglądał. Mówi, ty, ale przecież przełożenie telefonu z lewa na prawo nic nie da. A mówi, ty, a skąd ty wiesz, że ja przełożyłem? No, się gra, się ma. Także mówi kolego, musisz zakryć kamerę, jedną i drugą, jakimś plastrem i w tym momencie nie będzie cię widać, ale słychać i tak. Słychać i tak cię będę słyszał, jak chcę. Dobrze, to też tak, żeby wiedzieć, wiecie, nie żyć w świecie złudzeń, że jednorożce, tęcza, prawda, wszędzie i cudownie, tylko po prostu jesteśmy inwigilowani i tyle, no, czy ktoś chce, czy nie. Nawet, tak jak powiedziałem, producent telewizorów się przyznał. No, telewizor nie ma kamery, ale ma mikrofon, żeby mu powiedzieć włącz się, wyłącz się, lewy kanał, tam są takie możliwości, głównie po angielsku, bo oni nie rozumieją polskiego. Ale przyznali się, była afera, prawda, bo ktoś tam zajrzał i mówi, ty, przecież to jest normalnie połączenie z internetem, teraz są smart TV, prawda, ludzie się podłączają do internetu i super, no super w dwie strony, uważaj, nago po pokoju nie lataj, jak masz kamerę. No chyba że chcesz, bo mamy też Kinecty, tak? Ktoś ma w domu może PlayStation, to nie jest PlayStation, to jest Xbox 360, który ma kamerę Kinect, taką piękną, reagującą w czasie rzeczywistym, dzieci sobie skaczą przed tym, prawda?
Xboxy, tak.
No i teraz zastanów się, dlaczego to warto zakryć. Nie, bo ta kamera cały czas, kiedy twój Kinect jest przecież podłączony do internetu, nawet wyłączony, może być uruchomiona i możecie cały czas nagrywać. No więc uwaga, prawda? Oczywiście ktoś powie, dla mnie, ja nie mam nic do ukrycia, jestem obywatelem szarym, nic mi się nie dzieje. No to dobrze, ja też tak podchodzę, ja nie mam specjalnych tajemnic, ale wiecie, nie daj Boże, ktoś nieżyczliwy, naszej firmie nieżyczliwy, będzie chciał zrobić krzywdę naszej firmie, powiedzieć, co robią pracownicy tej firmy, prawda? Na przykład Sylwestra.
W domu. Jak się bawią. No i tak dalej. Także to żeśmy się już postraszyli. Telefony wyciszamy, telefony chowamy, tak, żeby ich nie było. Bufet jest. Mamy cały czas tutaj coś do picia. Bardzo dobrze. Nawet ciastka są. O, o to chodzi. Przedstawmy się, moi drodzy, i napiszmy, czego oczekujemy po naszym szkoleniu. Tu Wam namalowałem drzewo i bardzo będę prosił o to, abyśmy sobie pisakiem napisali, czego chcę. Oczywiście może być pierwsza konsternacja, w sensie, ale o co chodzi? Jestem, bo powiedzieli, że będę. <laughs> Po prostu zamówili mi te 2 dni i tyle. Tak też może być, ale to zastanówmy się, prawda? Bardzo proszę, żebyśmy się mogli przedstawić po trosze, choćby używając tych dwóch punktów, cokolwiek o sobie, tak? Może to będzie zaskoczenie dla kolegów, bo nie zawsze ktoś wie, że ktoś ma jakieś hobby takie fajne. No i ewentualnie czego oczekujesz po tym szkoleniu, wypisz, dobra? No to co? Kto pierwszy? Kto chętny? Chińskich ochotników nie będzie, czyli nie będziemy wskazywać ty. To jest chiński ochotnik. To co? Ja się też przedstawię, oczywiście, na końcu.